Patryk, witaj się. Patryk, witaj się. Dobra. Ja zgłoszę już telewizor, bo jest cicho. Eee, no. Okej. Będzie teraz pewnie słychać.
Nie będzie ostatni odcinek z tej serii.
A skąd wiesz, może w jednym odcinku nam się nie uda zdobyć u mnie. A ty miałeś zdobyć dwudziesty trzeci, pamiętasz? Nie, dwudziesty piąty. Więc... Ej, zobaczę, ile mam subskryberów przez czas, póki się ładuje. Mm.
Ile masz subskrypcji?
Co?
Ile masz subskrypcji na kanale?
A właśnie patrzę, sam nie wiem. A mój kanał. Subskrypcja. Mam jedną. A. Dziwne. Co? O. Dziwne. Dobra, to ja sobie zobaczę. Um. Co się odłączyłeś? No bo pisał, że się... Dobra. To już wiem.
Gdzie się od...
Ty się odłączyłeś. U mnie pisał, że ty się odłączyłeś.
Gdzie?
Ty.
Pisało Oskar to twojego filmu kraju.
Dziwne, ja sobie tutaj sprawdzam przecież. Już się ładuje. Zobaczę, ile mam wyświetleń. pięćdziesiąt siedem wyświetleń. Nieźle.
Jeśli zrobiłeś odcinek, to miałeś trzy wyświetlenia pod jednym odcinkiem.
Trzy wyświetle...
Ty tak liczyłeś, nie możesz mieć tyle.
Trzy wyświetlenia pod trzema odcinkami. Dobra.
Teraz masz pięćdziesiąt ileś tam.
pięćdziesiąt siedem, no. Ca...
To teraz to tak wszystko to wszystko
Hmm.
Razem?
No, razem.
A razem, Mam więcej.
Ty zacząłeś wcześniej. A ile masz?
Nie. Teraz pamiętam, że sto dwadzieścia sześć.
O, nieźle.
Nie, chyba.
Co?
Chyba.
Chyba. Czemu sobie nie sprawdzisz w ten w wyświetleniach? Ja zobaczę, ile ty masz wyświetleń. A nie, zobaczę ci coś. Ty, wrzuciłeś trzy odcinki! Agario Pikachu, muzyka P V P Battlefield cztery i rozmowa. A to sobie później poza odcinkiem obejrzę. Okej, jest. Drużynowy? Drużynowy. Yy, własne bronie. Wszyscy moi znajomi. Patryk, zapraszam cię.
Do czego?
Co?
Do czego?
Do misji, a czego?
Ani.
Członkowie mojej ekipy. No. Coś się dzieje. Wszyscy z bieżącej sesji. Ej, to będzie chyba ostatni odcinek.
Tak myślisz?
No, patrz jaką mam rangę. Spodziewałem się innej. A nie, ty będziesz jeszcze musiał dobić swojej. Jeszcze dwie rangi, Patryk.
Nie muszę.
Musisz, bo zaczęliśmy sesję i, nie, i będziemy ją robić.
Mówiłem może do dwudziestego piątego.
O tym jest sesja. Ten, yy,
Mówiłem do dwudziestego czwartego.
dwudziestego piątego mówiłeś. Mam to, mam to na odcinkach i spra- mi nie mówiłeś może, sprawdzałem.
Może.
Ale nie dołączają. Smutno. Ty zapraszaj też.
Ja nie wiem jak.
No zapraszaj, normalnie.
E,
Kurde.
a gdzie to się wchodzi? No bo Bo dałem te em, zaproś graczy.
No i patrz ile masz. Wybierz wszystko.
Tam te...
Które, które chcesz. O, dołączają ludziki. O, ale wielki level.
Ja doła, ja, ja je tego, zapraszam.
Oj, Patryk, powodzenia.
Dobra, to tylko mam.
Bez prawka. A i ten ziomek będzie zapraszał pewnie. Tu, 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 tu. Dobra. O, dołączają. <laughs> Ziomek zerowaty level. A i ty, u ciebie, ty jesteś nade mną?
Ja, ty jesteś nade mną.
Okej. Ty jesteś drugi, więc.
Nie ty jesteś.
Ale to dziwne. Ej no, ziomki, dołączajcie. Jeszcze dwie osoby. Dwie osoby. Dawaj, dawaj. Ej, Patryk. Nie masz, naj, nie masz najmniejszego levela.
Co? No wiem.
Szczęśliwy? Jest...
Ja się chyba jestem w pokojach, są mniej i mniej serwerem.
Wiem, a ja jestem tego, drugi, a ty jesteś przedostatni. Smutno.
To tak podobnie.
Aha. No, idź, dołączaj się, bo, bo będzie złe. I będę, i, i bany polecam. Za nie...
Ale taki wszyscy tego.
Ej, no pa, do, zaprosiłem ziomków w mojej ekipie, oni nie, do, nie dołączają. <laughs> Ten wygląda dziwnie. Ten też jest dziwny. Ten jest dziwny. Nie no, kostium okej. Ten jest w ogóle złota koszulka, dwudziesty drugi level. <laughs> Pewnie zbierał dużo. Patryk. Te ziomki w ogóle nie zapraszają nikogo.
O. U. O. U. O. Ja próbowałem zrobić glitcha na tym kostum, ale mi się nie udało. O. U. O. O. U. O. U. No co za... Sam nie się dołączę. Sam dołączę, mi się nie chce. No. I patrz, wywali mnie tym złotem. Każdy jest wykropka. Super. No działaj tylko tu kontrolerze. Super. Ja nie mogę, no. I wyszli wszyscy z mojej systemu. No i co teraz się stało? Co się stało? Ja nie mogę! Nie został wybrany. Ja nie mogę. Dobra, to będzie koniec odcinka. W następnym odcinku postaram się naprawić te wszystkie problemy, problemy, problemy. Widzimy się w następnym odcinku. Pa!